Siemanko, ja jestem Benek, a wy jesteście na kanale Wild Rift i mam przyjemność powitać was w jakimś poradniku. <laughs> Nie no, tak zupełnie szczerze, ostatnimi czasy strasznie nie wychodziły mi te filmy. Powiem wam tak, przegrałem już 8 meczy pod rząd. Jestem w platynie 4, a byłem w diamencie 1. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Dlatego te poradniki są taką próbą zrozumienia, dlaczego wpada się w taki cykl przegranych. Pierwsze moje poradniki bardzo dobrze wychodziły. Wspinałem się. Teraz to jest jakaś klątwa nagrywania tych poradników, że nagrywam i tak to wszystko wygląda. Mała uwaga, mikrofon dałem sobie tutaj, jest tak leciutko z boku, o tutaj widzicie go. Po prostu testuję, jak się będzie sprawdzać ten mikrofon podczas takiego właśnie ułożenia, jak jest tutaj, czyli nie w kamerze, a właśnie tak lekko z boku, żeby jak będzie łapał mój dźwięk, więc jakby coś było nie tak nagrane na tym filmie, to przepraszam. Dzisiaj dostaliśmy nowe misje. Nowe misje to jest bodajże milion obrażeń albo milion zł, ale chyba milion obrażeń. 50 rund mając tego strajka, czyli pod rząd, mając serię wygranych i 6 cyborgów. No i ja postaram się na pewno w tym meczu zbudować 6 cyborgów. Jak widzicie, pierwszego już mamy. Popełniłem mały błąd, ponieważ no zamiast się skupić na itemkach, jakie mają postaci, skupiłem się na postaciach. Dobrze.
Na pewno.
Na razie taki skład. Na pewno przyda nam się ta Poppy, jak już wydropi nam Leona, która też jest cyborgiem. Swoją drogą, co my tu mamy? Fiora, Leona, Lucian, to jest V, Irelia i Ekko. Tak naprawdę te statystyki nie są jakieś szałowe, które oni nam tutaj oferują. Co my tutaj mamy? Prawie jakbym zaczynał na mapie.
Ten świat będzie pierwszym krokiem na mojej drodze podboju.
O, mamy Fiorę, mamy Luciana. Spoko, rzucimy sobie Lucka. Znajdziemy tutaj no mam nadzieję, że widzicie, że ta nakładka się nagrywa. Chyba się nagrywa. Okej, Blasters, Void. Czy jest tutaj gdzieś Cyborg?
Mana. No nieważne. Na pewno tutaj na blasterach mamy Luciana, żeby sprawdzić, jak go budujemy. Red, tak, red to jest jedna z tych <clears throat> istotnych elementów, jakie musimy zbudować na Lucianie. Ale powiem wam, że widziałem też, widziałem Luciana. Uuu, takie rzeczy. Widziałem Luciana. No kurczę, dużo strasznie. Tutaj mam chronomistrzów. Uuu. Dobra. Rzucimy tego małego cwaniaka. Okej, ale tak. Nie wiem, czy to był dobry ruch, szczerze powiedziawszy. O, na pewno ktoś tutaj też idzie pod cyborgów. I ma lepiej, bo już ma trzech. Już ma tylko dwóch. No i niestety skończy z jednym. O! Tego się nie spodziewałem. Że tak łatwo przyjmie ten headshot. Dobra, tutaj. Okej. Jak znam życie, pewnie nie będą mi dropić akurat te postaci, których potrzebuję.
Na pewno. Z honorem.
Okej. Spoko, jeszcze się nastawiam na to, że ten mecz mogę przegrać. To jest determinacja kolosa, a o, tu jest na przykład, a to jest red. Więc tego reda jednak byśmy chcieli sobie zbudować na ale w ogóle strasznie niepotrzebny ruch, straszny, bo jeszcze nie wiem w jakim znaczy nie, no idę, dobra, koniec, kropka. Idziemy w cyborgów, tak w 100% cyborgów. <coughs> Jakby się waliło, paliło, my wbijamy cyborgów. Bum. Okej, udało się wygrać. Not too bad. Nie jest fatalnie. Tak, no już widzimy, że wysuwają nam się na prowadzenie. Tak, wysokie levele. Okej, chronomistrz. Jakby nie patrzeć, też wysoki. Fiora, a już bym miał level trzeci. Ale nie mam. Ale nie mam. Mam chronomistrzów za to trzech, ale zbuduję sobie kompozycję czterech chronomistrzów. Why not? Ziggs bije bardzo fajnie, przyzwoicie. On dużo tutaj wbił obrażeń, ale jednak może ta kompozycja czterech chronomistrzów zrobi tutaj większą robotę. Cyk, Okej. Myślę, że zrobiła robotę. 1, 3. No, tak nawet się rozkręcili. Fajnie bili. Fajnie, fajnie. No Lucian by na przykład do tej kompozycji fajnie spasował, ponieważ byłby laserowiec, który by tam posyłał dodatkowo ataki. Lucian pod kropelkę też jest kozak. On tak wtedy śmiga po tej mapce, że to jest masakra. Więc tego Lucka bym tutaj sobie wziął, jeżeli będzie mi dane. Kuszą mnie oczywiście te postacie tutaj, Ahri i tak dalej. To są postacie, które zawsze ja brałem. Ale Lucian pod kropelkę. Lucian już na drugim levelu, tak i będąc, no, z Reda mu wrzucimy. Wrzucimy mu Reda i jeżeli on będzie razem z... Wyleciało mi. Z tym laserowcem, z Ezrealem, tak. I... O, mamy V. Mamy V.
Z honorem.
Więc tutaj już się całkiem zaczyna to fajnie wyglądać. Nie wiem, czy budować eko, czy może bardziej iść w taką próbę wygrania wszystkiego, na zasadzie, nie wiem, zbudować teraz cyk, cyk, dorzucić tutaj Luciana. To jest dla mnie takie ciekawe. Mógłbym tego Luciana. O, tutaj będzie problem, tutaj już... Kim ten koleś walczy? To jest bez coś tam. A, ten najlepszy, laserowiec i osiłek. No, czyli on nie ma tego, co ja mógłbym mieć, gdybym miał, jakbym miał, ale nie mam. Zrozumieliście? Nie, to dobrze. Właśnie o to mi chodziło. Powiem wam tak, nienawidzę tych słuchawek, muszę sobie kupić nowe. Nie wiem, one źle wyglądają. Męczą uszy.
Naprzód.
Mamy kolejnego chronomistrza. Tak. No, Caitlyn. Caitlyn jak nie wystrzeli, jest bezużyteczna. Jak wystrzeli, no to można spodziewać się zdjęcia co najmniej jednego headshota. Niestety tutaj mam poziomy drugie, dlatego nie mogę wprowadzić tych. Będę ich mógł wprowadzić, jeżeli wbiję poziom piąty i wtedy zamiast dwulevelowych chronomistrzów wprowadzę... A nie, to zamiast dwulevelowych to było słabo, bo... Okej. Pięknie. Udało się wygrać.
Chronomistrzowie to też jest zabawna kompozycja, oni się tak rozpędzają, że to jest tragedia. No i cały czas niestety ci chronomistrzowie chcą mi tutaj dropić. Chcą mi... No tak sobie zrobimy. Powinienem to wygrać na te kraby, chociaż 4 postacie na te kraby to jest takie niepewne. I wolałbym walczyć tutaj 5. Ale żadnej itemki, żadnych itemków nie mają. Więc to też jest takie... Ale zaraz się zaczną rozpędzać. To jest to, że im dłużej trwa ta walka, tym bardziej się będą rozpędzać. O! Dobra. I to już jest super. Fajna sprawa z tego względu, że jeżeli by zginął jeden, to drugi by się uleczył. I tutaj zaczynałoby już być tak gęsto, że tak powiem. Dobra, zrobimy tak. V. V nam da tutaj kompozycję z Blitzcrankiem. W ogóle wydaje mi się, że ta kompozycja się będzie fajnie skalować. Że te kompozycje nawzajem będą miały takie, no, ciekawe skalowanie. Co takiego się buduje na V? Na V buduje się ta jonowa iskra, mroźne serce i tak dalej, i tak dalej. Okej. O, tutaj ta V przeleci się po całym tym teamie przeciwnika, co jest w sumie całkiem spoko opcją. Okej, udało się wygrać z kolesiem, który był silniejszy od nas. Sporo silniejszy. Ci chronomistrzowie jednak całkiem fajnie działają. O, jest następny cyborg, jakim jest Leona. Okej. No ale cały czas niestety brakuje mi tej kompozycji, którą najbardziej bym chciał budować. Czyli... O, co takiego? To jest w ogóle z... Nie, tak, to jest z Real. Tak, ale niestety go tutaj nie mamy. <clears throat> O, tutaj już. No, niestety zawalił tutaj troszeczkę ten.
Zawalił Shen, że tak się przemieścił, ale udało się wygrać. Zawsze powtarzam, że początek jeszcze o niczym nie świadczy, z tego względu, że miałem bardzo dużo dobrych początków, ale wiecie, liczy się to, jak się kończy, a niestety powiem wam szczerze, że nie udaje mi się dobrze kończyć w tej grze ostatnimi czasy. Niestety. Okej. Cały czas patrzymy, co tutaj się dzieje. Nikt nie ma strajka, więc każdy miał teraz w jakiś sposób przerwany ten win strike. O, ten koleś wygląda groźnie. Dobrze, że zostanie przyciągnięta Anka. Okej. Auć, jakby ta Vi nie została zlikwidowana, to moglibyśmy o czymś myśleć, ale że została, to kiepsko. <coughs> No niestety, nie zawsze da się wygrywać. Co my tu mamy? Jinxuwa, laserowiec, który byłby dla nas bardzo fajnym laserowcem. Ale też mistrz miecza, jakim... No już nie ma nikogo z nich. Snajper, snajper, ale ja tutaj wezmę sobie miecz. Na nim mi zależy, przede wszystkim ten koleś chciał go wziąć, więc nie uda mu się. Patrzcie, jak fajnie smoka narysuję. Tą małą lubię, bo ona ma udawać Akali i to jest spoko. A ostatnio strasznie lubię grać Akali. Tylko że chciałbym jakiegoś ładniejszego skina. Jest tyle skinów, które mi się podoba, których nie mam. Niestety. Dobra, więc tak. Lucian. Jego... Lucian, Lucian. Lucian. Tu jest Lucian. Takie rzeczy na nim budujemy. Najgorsze jest totalnie to, że nie mam żadnych itemków zbudowanych. I to jest niedobre, ja wam powiem. O kurczę, to miało iść na Luciana jako ten. Jako...
Niedobrze. Ale zawaliłem. Miałem z tego Lucjanowi zrobić Serafina. A nie takie coś. Dobranoc, słodki książę. Dobra, wprowadzamy tego Lucka.
Dam sobie radę.
Trzeba mu zbudować reda. Więc użyjemy do tego Poppy i zbudujemy mu reda. A, jest pewien problem, ponieważ on nie ma. Tutaj się robi problem, co będzie lepsze? Osiłkowie czy laserowcy? Mam już 5 chronomistrzów, to jest w ogóle... Brakuje tylko jednego, żeby ten Power Strike był naprawdę konkretny. Mam straszne, straszne lagi. Auć, to raczej przegrane jest. O, no i zostałem rozłączony. Jak widzicie, mój internet, piękna sprawa. Przegrałem, tak? Przegrałem. Ale mamy Fiorę level drugi. Co jest grane z tym internetem? Niemożliwe, żeby tak aż tak źle śmigał.
Zawsze daję z siebie wszystko.
Tragicznie coś się z nim podziało. Dobra, jest Fiora na wyższym levelu. O kurczę, przepraszam was za te lagi. Tragiczne są. Co tutaj się wydarza? Ojej. Nie no, lagi po prostu zabójcze. Po prostu nie wiem, co się w tym momencie stało z tą grą. Wi-Fi pokazuje, że niedostępne. Okej. Muszę zebrać te itemki, widzicie, nie da się nic zrobić. Kurczę. Może sobie uruchomię internet, bo zacząłem obrywać. O, widzicie, już jakiś koleś przerolował.
Nie ucieknie przed moim łukiem.
Ała, ała. Na razie to ja mam lose strike'a i przedostatnie miejsce. Muszę sobie zrobić internet z telefonu, bo chyba mi padł internet normalny.
Będę waszą opoką.
Tak, hotspota sobie odpalimy. Dobra, cyk. I co to oznacza? To oznacza... O, jeszcze to nie oznacza trzeciego.
Wrzucimy 3 cyborgów, 4 chronomistrzów. Co prawda nie mamy jeszcze laserowca, ale kwestia czasu. Oj, przykre jest to, jak obrywają z tego, od tej Jinxówy. No to dobry koleś jest. <clears throat> Z przyzwyczajenia przesunąłem sobie mikrofon. Żebym chociaż udało mi się tych 6 cyborgów zbudować. Bo chcę misję zrobić, nie? Jak już nie wygrać, to chociaż zrobić misję. Okej, wiecie co? Ulepszymy sobie Luciana. Ulepszymy sobie Luciana. Fajnie by było jakby... Dobra, zamiast tej Caitlyn wrzucimy. No i co takiego jeszcze można zbudować na w ogóle całej tej ekipie? Okej. Nie wiem, wydaje mi się, że to ostrze śmierci byłoby takim spoko itemkiem na Lucianie. Bo on zadaje bardzo dużo obrażeń. No i niestety przegrałem. Zobaczymy, jak to ostrze się będzie sprawdzać. No jak widzicie, Lucek zadaje tych obrażeń sporo. Dobra, potrzebuję tego typa, z racji tego, że on jest chronomistrzem, ale tam chyba zostanie wcześniej wypuszczony. O tak. Aha, ja nie buduję 6 chronomistrzów, tylko 6 cyborgów. Więc ja sobie wezmę tą panią, która będzie laserowcem w mojej kompozycji. Tak, laserowcem. I ona wjedzie <clears throat> zamiast Ezreala. No i to już będzie spoko. Teraz tak, szybkość ataku. Szybkość ataku, tak mi się wydaje, że się skaluje z przywracaniem many. Nie jestem pewien wielu rzeczy w tej grze. No ale zresztą uczymy się wszyscy razem, prawda? Ja się uczę, wy się uczycie, wszyscy się uczą. Dobra. Robimy takiego małego, szybkiego reroll. Przerzucenie. Dobra, wrzucimy sobie tą Caitlyn tutaj. Cyborg osiłek laserowiec. Spoko, spoko. Szkoda, że nie mam miecz. O, na V mógłbym zbudować jonową iskrę. W porządku to jest. Lucjan dostanie kosę. <clears throat> Dobra, Lucian. Patrzcie, jak on bije. Dobry ten Lucian. Dobry ten Lucian. O takiego Lucka nam chodziło, żeby on bił. Okej. Lecimy dalej, ale to miałem zbudować 6 cyborgów. Niestety sprawa wygląda tak, że mam tylko 3 w swojej ekipie. Z chęcią poczęstowałbym się.
Pod urokiem.
Ojej. Większą ilością cyborgów. <clears throat> Taki Lucian na levelu trzecim to musi bić fajnie. Właśnie, bo on jakby tu jest, że bierze udział w zabójstwach, a on bierze w bardzo dużej ilości zabójstw ze względu na to, że cały czas red i ten sterak kogoś oznacza. Cyk. 455 ataku. Ten Lucian jest... To jest taka dobra kompozycja na tego Lucka. Tak jak mówiłem, ten kosa, właśnie ta kosa wali tymi piorunkami, wali w czterech. Jeżeli oni potem giną, to ten Lucian się skaluje. No, <clears throat> najważniejsze jest to, żeby zginęli jednak. Laserowcy. No fajnie by było coś zbudować fajnego na tym. Coś pod szybkość ataku by się dla niego przydało. Okej. Miss Fortune, prawda? Bije tutaj ładnie, ale z porównaniem do Lucianu, to Lucian tutaj jest tym przekozackim damage dealerem. Dobra, damy jej, też jej zbudujemy Reda i rzucimy jej kropelkę. Niech ona nam się ładnie skaluje. No tutaj mamy następny level. O, mamy następnego cyborga. Szkoda, że tak późno to złapałem, bo bym sobie ją ulepszył na drugi level za pomocą tych itemków. O nie, szybka śmierć Luciana. Nic dobrego. Nic dobrego. O, podoba mi się ta kompozycja, aczkolwiek nie wygląda to tak, jakbym miał to jakkolwiek wygrać. Ale czy już nie mam 6 cyborgów? Mam. I robimy teraz tak.
Mam mistrzów miecza? Tak. I tak. Mam 6 cyborgów. Została ta funkcja aktywowana.
Miło było cię znać.
Więc tutaj, tutaj i tutaj musicie stać z przodu. <clears throat> Szybko poszło. Okej, znowu Lucek tutaj się popisał ilością zadanych obrażeń. <coughs> Przepraszam was.
Więcej broni, więcej chwały.
Kto tu jest? Aha, okej, dobra. To już wiem, kto tu jest mistrzem miecza. Tak to wygląda. Okej. Spoko. Z tego, co widziałem, to tam nie ma jakiejś postaci, która mogłaby przyciągać. Niech ten. Okej, co my tu mamy jeszcze? Obrońca osiłek, chłopiec samany, chronomistrz mógłby tutaj wjechać, więc... No, niestety. Przegrana. I pytanie, czy to już jest <clears throat> nasz koniec? Jeszcze nie. Ale coś wygląda na to, że znowu zajmę ostatnie miejsce. Kogo tutaj sobie przygarniemy? Czy ktoś ma tutaj istotny wpływ na moją kompozycję? W sumie to nie, ale damy <clears throat> Miss Fortune jeszcze jedną kosę. Będzie atakować szybciej i szybciej się aktywuje. Niestety mój frontline jest totalnie zły. Tam nie ma takiego tanka z krwi i kości, który by stanął i po prostu się nie ruszył. Postaram się teraz przerolować i wrzucić Blitzcranka. W ogóle swoją drogą zaraz będę w goldzie, jak tak dalej pójdzie. Ale spoczko. I jeszcze się odbije. Dobra, cyk. Dodać tutaj. Teraz szybko wrzucamy sobie, żeby móc mieć chronomistrza. Ok. I teraz robimy sobie mały reroll. Ok. Niech będzie. Zawsze to jest spoko. Tej nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Dobra, nikogo z tych nie potrzebuję. O kurczaki, tu mógłbym wziąć jeszcze jednego reda komuś zbudować.
<clears throat> Okej, przeżyłem to. Nie jest tak źle. Nie jestem ostatnim typem na mapie. Ale z trzema życiami, no to wiecie. Przegrywam i... Uuu, wow, więcej... Kurczę, no nie wiem, dam mu to czerwone wzmocnienie. Nie wiem, czy mu to cokolwiek da. <clears throat> Okej. No ale najważniejsze, że udało mi się aktywować 6 cyborgów. Zabawna to jest kompozycja. Trochę mi brakuje tutaj na przykład... Brakuje mi... Okej, sprzedamy sobie. No, zawsze to jest coś, no zawsze to w tym ostatnim...
Gwiazdy, wysłuchajcie mnie.
Ouch.
Nie trać nadziei.
Ej, ale to było dziwne. Tutaj przegrałem niestety, ale to było bardzo dziwne z tego względu, że moja aktywacja mojej... O, widzicie, szóste miejsce, a w tym momencie odpadło cała czwórka. Dobra, ja wam za dzisiaj dziękuję. Jak widzicie, udało mi się zrobić misję, udało mi się też zaliczyć spadek. Zastanawiam się, czy jest to już gold, czy jeszcze nie. A jeszcze nie, ale już tylko 5 punktów dzieli nas od golda. Więc widzimy się w następnym poradniku, gdzie znowu będę składał jakąś zabawną kompozycję i zobaczymy, co z niej wyjdzie. Jeżeli widzicie jakieś moje drastyczne błędy, jak najbardziej wrzucajcie w komentarzach, co to za błędy są przeze mnie popełniane. Ja wam za dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, cześć!